Muszę przyznać, że było dosyć dużo ciekawych rozdań.
No, okazuje się, że para asów z ręki jest generalnie mocniejsza niż para króli.
Bardzo fajnie było rozdać wszystkie te fajne żetony w jednym rozdaniu.
Generalnie wahał mi się stack od początku.
Troszkę się skróciłem w początkowych rozdaniach.
USOP Gdańsk, dzień 1B. Zaczynamy naszą relację od poziomu 75-150.
Przy stole telewizyjnym m.in. Ania Wiśniewska. A w pierwszym rozdaniu, które oglądamy, z walet 4 w piku postanawia podbić MB. Ania wyrzuca karty, a do gry dołącza Adam Szalak, mający as 9 w piku. Na flopie widzimy król 10-5, ale dwa piki.
Obaj gracze mają w tej chwili draw do koloru.
No i MB kontynuuje agresję. Adam sprawdza i spada trzeci pik na ternie.
MB kontynuuje swój atak ze skompletowanym kolorem. Nadsowy kolor w tej chwili posiada Adam. Przebija to zagranie i natychmiast idzie all-in od MB. Jest on sprawdzony z nadsowym kolorem Adama. No i bez autów jest już w tej chwili MB. Szóstka nic nie zmienia na riverze.
A Adam zalicza bardzo dobry początek turnieju.
Następne rozdanie na poziomie blindów 100-200. Przy stole mamy m.in. doktora Excela, Poligrafa i profesora. To są zawodnicy, którzy są w ścisłej czołówce klasyfikacji generalnej.
No i właśnie doktor Excel z dwoma waletami na ręku otwiera podbiciem przed flopem. Do gry dołącza nowy, mający as 10.
Nowy przebił zagranie Excela. Excel wyrównał. No i trafia świetnego flopa, na którym pojawił się walet, dając mu tym samym seta. A nowy po olimpijsku, czyli z niczem, próbuje wystraszyć Excela w tym rozdaniu. Oczywiście Błażej z Natsem dokłada nowemu.
Na ternie spada ósemka i nowy zagrywa za 6000, kontynuując swój blef. All-in Excela, call od nowego. I tylko dziewiątka pozwoli nowemu wygrać to rozdanie. Tak, trójka na river i potężną pulę, jak na ten wczesny poziom turnieju, wygrywa doktor Excel.
Obserwujemy nadal stół telewizyjny w tym samym składzie. Ten sam również poziom blindów 100-200.
Gracze na wczesnych pozycjach zrzucili swoje karty, a all-in zagrywa Poligraf, mający dwie damy. Nie ma problemów ze sprawdzeniem tego all-ina Miras, który na ręku ma dwa króle. No i sytuacja Poligrafa nie jest najlepsza. Niższa para od pary przeciwnika. Żeby pozostać w turnieju, Poligraf potrzebował jednej z dwóch dam. 9, 7, 5 na flopie. Dwójka na ternie, nadal króle Mirasa na prowadzeniu. Piątka na river nic nie zmienia. Miras wygrywa to rozdanie, a Poligraf żegna się z turniejem i nie powtórzy swojego znakomitego wyniku z Warszawy.
Unibet Series of
W tej chwili blindy wzrosły. Jest to poziom 100, 200, ante 25. Doktorowi Excelowi i profesorowi ubył przeciwnik z czołówki klasyfikacji generalnej. Excel w związku z tym z pozycją atakuje z buttona ze swoim As-10 w kierze. Kamil z As-Król przebija to zagranie.
Limper z wczesnej pozycji wycofał się, natomiast Excel, będąc na pozycji, mając dużo żetonów, ciekawą rękę z 10 w kolorze postanawia dołożyć i słusznie, jak się okazuje.
Trafia świetnego flopa, dwie pary od razu dla doktora Excela i to jest bardzo zła informacja dla Kamila, który ma top parę z top kickerem.
Kamil podbija, Excel oznajmia all-in, Kamil call. Dwie pary Excela na As król Kamila. Kamil ma mniej żetonów, także jest na all-inie. Piątka na turnie, siódemka na river. Kamil żegna się z turniejem, a Excel zyskuje fantastyczną pozycję wyjściową do dalszej walki w turnieju.
Ogólnie turniej mi się grał bardzo fajnie. Większość pul bez showdownu, czyli nawet nie wiem, co mieli przeciwnicy, po prostu betami ich goniłem. Aż do rozdania, gdzie był właściwie pierwszy showdown, w którym uczestniczyłem i to uważam pechowo odpadłem. Pechowo odpadłem. Miałem as król, przeciwnik miał as 10, na flopie as 10, tam 3 chyba, poszło all-iny. Chciałem tego all-ina, no i myślałem, że ma trochę gorzej. Myślałem, że ma gorszego asa. Tak odpadłem. No i tyle właściwie, cała historia.
Następne rozdanie przed nami. Blindy to już 300, 600, ante 50. I mamy all-in z król 7 od małego Tomka. No i będący na małym blindzie wujek Marian znajduje dwa walety, decyduje się sprawdzić. Jedna overkarta tylko w stosunku do pary wujka Mariana. 4-2-2 na flopie, więc sytuacja małego Tomka jest zła.
Tylko król da mu zwycięstwo w tej chwili, w tym rozdaniu. Na turnie spada trójka, nic nie zmieniająca w sytuacji. Kolejna trójka również nic nie zmienia. I wujek Marian swoimi waletami eliminuje przeciwnika z dalszej gry.
Miałem 5000 mi zostało, dostałem na pozycji under the gun król 7. Nie chciałem się wyblindować, więc się zdecydowałem na all-in. Niestety kolega miał dwa jupki i przegrany all-in i żegnamy się z turniejem.